Siema, tym razem zaprezentujemy Wam backhand screwdriver. Przejdźmy do instrukcji. Tak więc nóż trzymamy do góry latchem za safe handle w pozycji takiej. O, tutaj mamy kciuka, te cztery palce. Następnie odchylamy te cztery palce, trzymamy tylko kciukiem. Wyrzucamy bite handle. W tym momencie wykonując coś takiego, tak, aby nóż obrócił nam się o sto osiemdziesiąt stopni do takiej pozycji. Więc jeszcze raz, nóż trzymamy tak, puszczamy bite handle, wykonujemy taki ruch, aby nóż obrócił nam się tak. O coś takiego. Jeszcze raz, trzymamy, puszczamy. O tak. Z tej pozycji yy, dalej narzucamy nadgarstkiem swedge wraz z bite handle tu na tył nadgarstka, o tak, aby tu nam uderzyło. Z tej pozycji tu puszczamy cztery palce, tutaj trzymamy kciukiem, znowu narzucamy i bite handle tutaj wchodzi, mamy nóż. Z pozycji otwartej wygląda to tak samo, czyli trzymamy tak, puszczamy bite handle, wykonując ten ruch. Następnie narzucamy tutaj dalej na tył nadgarstka, robimy miejsce i chowamy. To było na tyle.